Z okazji Dnia Babci Rozbójniczka opowiedziała mi o swojej ukochanej babci. Posłuchaj. U babci wszystko jest inaczej. Już kiedy otworzysz drzwi, czujesz inny zapach. To dom babci pachnie inaczej. Pachnie po prostu sobą i pachnie kuchnią, bo babcia lubi gotować, a kiedy ją odwiedzam, to już koniecznie muszę coś zjeść. Pod tymi zapachami mój nos zawsze wyczuwa jeszcze jedno. Słodką woń starego drewna i czekolady. Tak pachnie babciny kredens, do którego zaglądamy, kiedy już jest po obiedzie. To też jest inaczej niż w domu, bo w domu wcale nie jem słodyczy codziennie. A babcia jeszcze całkiem niedawno mówiła, że cukier jest potrzebny na mózg. Teraz już tak nie mówi. Nie wiem, czy w tej sprawie coś się zmieniło. Nie zmieniło się na szczęście to, że babcia w kredensie trzyma czekoladę na deser. Bardzo lubię chodzić z babcią do sklepu, bo zawsze uda nam się wypatrzyć coś fajnego. To może być jakieś dobre ciasteczko, albo notesik w futrzanej okładce, albo ołówek z przyczepioną u góry syrenką, albo jakiś ciuszek. Nie o to chodzi, że babcia kupuje wszystko, co ją poproszę. Nie, nie. Po prostu fajnie razem przeglądać rzeczy i coś wybierać, a prezenty od babci zawsze są trafione. I przecież zawsze to fajnie dostać jakiś prezencik, nie musi przecież być duży. Bardzo lubię też bawić się z babcią. Świetnie odgrywa zwierzęta czy księżniczki. Czasem wymyśla niespodziewane zwroty akcji i nie zawsze to mi się podoba, ale ostatecznie umiemy wybrnąć z każdego niebezpieczeństwa. Babcia potrafi też śpiewać i robić miny. Tylko czytać nie może. Mówi, że ją głowa boli, jak się za bardzo w coś wpatruje. I nigdy nie ma przy sobie tych dobrych okularów. Babcia też bardzo lubi dostawać prezenty. Bardzo się z nich cieszy. Mam wrażenie, że najbardziej podobają jej się moje zdjęcia. Więc jak jest jakaś okazja, to wybieramy z mamą najładniejsze i dajemy babci. Babcia lubi też moje prace. Nadal wiszą u niej na ścianie moje laurki. Chociaż nawet nie umiałam napisać babcia i mama kropkowała mi litery, żebym pisała po śladzie. Na półce u babci stoi też słonik z plasteliny, którego jej kiedyś ulepiłam. I wisi bardzo stary medal z masy solnej. Lubię widzieć, jak babcia cieszy się z moich prezentów. Jest jeszcze coś, co bardzo lubię. Tylko tego akurat wolałabym nie mówić przy babci.
Babcia ma w sypialni szafkę, a w szafce szkatułkę. I tam nie wolno mi samej zaglądać. Kiedyś mi pokazała, co tam jest. Myślałam, że oczy mi wyskoczą z zachwytu. Pierścionki, bransoletki, kolczyki, naszyjniki. Babcia mi opowiadała, który ma po mamie, a który po swojej babci, a który dostała i który da mi, jak będę starsza. To było wspaniałe. Ale babcia powiedziała też, że już mi pokazała wszystkie skarby i żebym tam nie myszkowała. A ja lubię sobie czasem na to wszystko popatrzeć. Czasem robię to, czego nie wolno. Raz zrobiłam coś takiego, co po prostu wyprowadziło babcię z równowagi. Opowiem ci o tym, ale ty tak nie rób. Wiesz, co zrobiłam? Byłam u babci na cały dzień i schowałam jej portfel. Wrzuciłam do takiego pudełka w przedpokoju. Nie wiem, chyba kapcie tam babcia trzyma dla gości. Ale wiesz, co jest najlepsze? Sama o tym zapomniałam. Przypomniałam sobie na drugi dzień, gdy mama odebrała telefon. Włączyła głośnik. Słyszę, jak babcia opowiada, że chyba ją okradli, że obszukała wszystko, że chyba musi to zgłosić na policję, bo dokumenty przepadły. Słucham i słucham, a mama dopytuje. A babcia opowiada i chodzi, i szuka, i nagle woła: jest! Zajrzała do tego pudełka. Mama od razu wiedziała, że to moja sprawka. A babcia mi później powiedziała tak smutno, że bardzo się martwiła, bo ma w portfelu ważne sprawy. Domyślasz się, że chciałam zapaść się pod ziemię. Ale tak czy tak, my z babcią bardzo się kochamy. Uwielbiam, gdy bawię się z nią, a ona ma czas tylko dla mnie. I czy jest w najpiękniejszej sukience i kolczykach ze szkatułki, czy w brązowej kamizelce, żeby nie zmarzły jej plecy, to moja najukochańsza babcia. Martwię się o nią czasem, bo przecież jest już chyba bardzo stara. Ale kiedy się do mnie uśmiecha, to w jej oczach poznaję małą dziewczynkę, taką jak ja jestem i jaka mogłaby być moją koleżanką. Więc rozpływam się w tym uśmiechu. Jak dobrze, że cię mam, babciu.